Cześć, z tej strony Karolina Czołba. Witajcie na moim kanale. Tak mnie strasznie urzekły te śliczne zwierzaczki z kolekcji P13 Forest Tea Party, że po prostu musiałam coś z nimi zrobić, chociaż w sumie planowałam robić coś wielkanocnego jeszcze. Ale musiałam, po prostu musiałam, bo są tak cudowne. No i zdecydowałam, że zrobię taką dekorację, którą możecie sobie na przykład jakąś taką podobną wykonać i gdzieś postawić bądź powiesić i jeszcze na przykład dodać jakieś zdjęcie dziecka. I to będzie dekoracja wykonana na bazie jabłuszka z rameczką. To jest jabłko z ramką z Woodouts z mojego sklepu. Ono jest wykonane z płyty HDF 3 mm i będziemy je tutaj, słuchajcie, oklejać i dekorować. Ten wzór jabłuszko, żołądź, który tutaj widzicie, który właśnie już też robiłam wczesną jesienią, oraz ta gruszka, właśnie na jesieni wpadły mi do głowy takie proste wzory, wiecie co, a są tak urokliwe. Naprawdę cieszę się, że w ogóle taka prosta rzecz wpadła mi do głowy i zrobiłam właśnie te bazy do mojego sklepu dla Woodouts, bo naprawdę fajnie się sprzedawały, wiele osób kupowało je i ozdabiało, a to po prostu tak mnie cieszyło. No naprawdę super, super piękne rzeczy robiliście. Rameczka, którą właśnie zdjęłam, ona jest takim trochę dla nas ułatwieniem, dlatego że możemy ją pomalować osobno, tak jakby, i zamyka cały projekt w jakiejś formie. Zawsze na początek, gdy zabieram się właśnie za dekorowanie, za ozdabianie właśnie takiego jakiegoś nowego kształtu z Woodouts, zaczynam od tego, żeby go sobie odrysować, zwłaszcza gdy właśnie chcę go okleić papierem, tak jak w tym przypadku, bo to będzie projekt niemalże całkowicie papierowy, więc odrysowuję sobie tutaj kształt tego jabłuszka i będę je wycinać. Zdecydowałam się na te kropeczki niebieskie, dlatego że jak później będziecie mieli okazję zobaczyć te wszystkie zwierzątka, liście i tak dalej, one dosyć mocno jakby, ja nie chcę powiedzieć, że się zlewają, ale przy takiej dosyć mocno rozbudowanej kompozycji, jak zrobiłam, robi się troszeczkę taki miszmasz na tym wszystkim. Dlatego chciałam, żeby tło jednak było jednokolorowe, a właściwie nawet już nie o to chodzi, że jednokolorowe, ale w zupełnie innym kolorze niż te brązy, zielenie, beże, które właśnie są na tych elementach do wycinania. I właśnie myślę, że to był dobry pomysł i też pewnie to zauważycie. I są tu osoby, które trafiły tutaj po raz pierwszy, no to witam Was serdecznie. To jest kanał, na którym tworzymy z papieru, tworzymy w technice scrapbooking, card making i mixed media. Robimy bardzo fajne różne rzeczy. Wszystkie moje projekty możecie wykonywać. Ja Was tylko proszę o to, żebyście oznaczali mnie w mediach społecznościowych hashtagiem albo po prostu oznaczcie mnie tak, żebym mogła Was widzieć, wiecie, z małpką i żebym mogła zobaczyć Wasz projekt. Chcę po prostu, Jeżeli zrobicie projekt totalnie identyczny, no to mam prośbę właśnie, żebyście po prostu dali znać, że to jest projekt na podstawie mojego tutorialu. Ja nie mam nic przeciwko, że on będzie identyczny. Ja po to robię te tutoriale, po to Wam pokazuję, żebyście mogli takie projekty robić, tylko po prostu taka jest zasada, żebyście to jasno powiedzieli, że to jest właśnie na podstawie mojego tutoriala. Oczywiście, jeśli się nim jakoś inspirowaliście i to będzie fajnie, czy też widoczne, czy nawet niewidoczne, ale chcielibyście, żebym o tym wiedziała, no to też jest mi bardzo miło, jeżeli taką informację czy na swoim Instagramie, czy na Facebooku, czy na blogu dacie znać, bo ja zawsze lubię oglądać po prostu te Wasze projekty i widzieć, że mam faktycznie wpływ na to, co tworzycie. Teraz jeszcze powiem o tym, co się tutaj zadziało na ekranie do tej pory. Jak widzieliście, wycięłam element, który sobie wcześniej po prostu odrysowałam i zawsze później po tym, jak już go sobie wytnę, po tym śladzie, że tak powiem, ołówka, no to zmniejszam go o około, ja wiem, 2-3 mm z każdej strony, żeby mi nic tam nie wystawało, żebym mogła łatwiej wpasować ten wycięty element w moją bazę, a przecież i tak wszystko przysłonię ramką, więc nie chodzi tu o żadną precyzję wycinania, ponieważ jeszcze będziemy właśnie, tak jak mówię, naklejać na to ramkę i nic nie będzie widać. Także jak najbardziej możecie też tak zrobić, a nie męczyć się z jakimś bardzo precyzyjnym wycinaniem. Następne, co trzeba zrobić, to jest, słuchajcie, przykleić ten papier. No i ja tutaj nie używam żadnego specjalistycznego kleju, tylko po prostu zwyczajny klej Magik. Generalnie zazwyczaj robię tak, że klej nakładam właśnie na bazę, a później przyklejam papier, a tutaj jakoś tak coś mi, nie wiem, coś mi się odwróciło i najpierw nałożyłam na papier, a później dopiero na bazę dodałam jeszcze tak jakby dodatkowo po to, żeby mi się ten papier trochę jeszcze jakby poruszał, tak? Nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli. Chodzi o to, że jak mam na przykład tylko na papierze, na który jeszcze w który wsiąknie ten klej i jak go położę na bazę, docisnę, to prawdopodobnie jak go gdzieś tam krzywo zrobię i będzie wystawał z jakiejś strony, to już nie będę mogła tego przesunąć. A jak zrobię klej z jednej i na bazę, i na papier, to prawdopodobnie będzie jeszcze śliski i coś tam sobie będę mogła poprzesuwać. Następne, co robię, to będzie malowanie ramki i tutaj się zdecydowałam, żeby pomalować tym razem ramkę na całkowicie biało. Nie będę robiła żadnych wzorków przez maski. No, troszeczkę będę później tuszowała tuszem Distress, ale zupełnie odrobinkę. Na początek używam białego gesso po to, żeby sobie zagruntować troszeczkę ten materiał, żeby farba lepiej się trzymała, no bo trudno ukryć, że po prostu na tych bazach z HDF farba nie trzyma się tak idealnie i nie nakłada się tak idealnie, jak na te grubsze bazy, które mamy w sklepie Woodouts, które są z płyty MDF. No tam jest to zupełnie inna jakość, jest to inna grubość materiału, no i inny komfort nakładania mediów, to po prostu tak jest.
Natomiast nie każdy kształt możemy wyciąć z tej grubej płyty, dlatego też mamy w ofercie te cieniutkie, które zresztą bardzo Wam się spodobały i polubiliście je mocno. I ja zresztą też, bo jednak dają więcej możliwości właśnie robienia tych rameczek i tak dalej, także cieszę się, że są one w sklepie i w produkcji. Kiedy już podkład moje gesso wyschło, no to używam, słuchajcie, farby, białej farby akrylowej, to jest akurat farba, już Wam mówię, Decor Paint Soft z Pent Artu. Ja ją sobie troszeczkę rozcieńczyłam, ponieważ już mam jej bardzo mało. W ogóle mam już prawie zero białej farby, więc muszę sobie zamówić. I tak się zastanawiam jaką, ale chyba z renesansu, tak myślę, że może zamówię. No zobaczymy. Co ja tutaj robię? No oczywiście maluję pędzlem z włosiem do akrylowych farb. Całkiem ładnie to się maluje. Z tym, że wiecie co, stwierdziłam, że wiele razy będę musiała, no wiele, no dwa, może trzy razy będę musiała pomalować, żeby to ładnie i równo wyglądało. I po chwili doszłam do wniosku, że chyba łatwiej mi będzie po prostu zrobić tapowanie gąbeczką. Ogólnie takie tapowanie to chyba jest najlepsza metoda, żeby pokryć właśnie płytę HDF. I metoda po prostu, która pozwala na takie szybkie, bardzo szybkie i równe pomalowanie, z tym, że wykończenie oczywiście jest totalnie inne niż takie, które jakby zyskujemy dzięki temu, że malujemy pędzlem, tak? No ale nie każdemu na tym zależy, mi tutaj zależało, żeby było całkowicie biało i żeby było równo, więc zdecydowałam się na gąbkę i myślę, że to był jednak dobry i szybki wybór. Następna rzecz to jest sklejenie, słuchajcie, doklejenie ramki do plecków. I tutaj też użyłam zwyczajnie kleju Magic, a żeby wszystko mi się w miarę dobrze trzymało i żeby przylgnęły do siebie obydwa elementy, użyłam takich klipsów. No i tam powiedzmy chyba na 10 minutek to odłożyłam. Teraz, kiedy mamy tą podstawę, mamy tą bazę, na której będziemy tworzyć projekt, przydałby się jakiś plan, ale ten plan coś mi jeszcze nie przychodzi za bardzo <laughs> do głowy. Myślałam, żeby zrobić coś tak z dołu do góry, później sobie pomyślałam, że może po lewej stronie. Ostatecznie zobaczycie, że wyjdzie tak, jak planowałam od samego początku, ale od innej strony to wszystko jakby się zadziało. Dodatkowo oprócz tych elementów po lewej i po prawej stronie, które mam wycięte z arkuszy do wycinania, to przygotowałam sobie też dosłownie kilka elemencików, dwa kółeczka, serwetkę i dwa tagi, które wycięłam wykrojnikami LadtEdesign. Po to głównie między innymi, żeby sobie troszeczkę zrobić taką, wiecie, podbudówkę, żeby stworzyć jakby tą miejsce, od którego w ogóle zacznę ten projekt robić, od którego zacznę rozbudowywać całą kompozycję. No i tutaj właśnie Za to posłużą mi właśnie tagi, kółeczko i największe też elementy później kwiatowe. Przed chwilą mieliście okazję zobaczyć, że wyciągnęłam sobie trochę takich fajnych wstążek. To są Shabby Ribbons, wstążeczki takie bardzo <laughs> podniszczone, że tak powiem, ale podniszczone celowo, które są fajne do różnych takich w szczególności projektów shabby chic, czy takich w ogóle romantycznych, ale my tutaj sobie je wykorzystamy do projektu ze zwierzątkami i myślę, że też będą fajnie pasowały. I właśnie używam je do udekorowania troszeczkę tych tagów, które wycięłam z wykrojnikami. No bo po to jest, słuchajcie, ta dziurka, żeby coś przez nią przewlec, jakiś sznureczek, jakąś wstążeczkę. Wtedy będzie to wszystko fajnie wyglądało. Teraz tak sobie myślę, że troszeczkę przyspieszę dokładanie elementów. Tak jak zwykle mam przygotowane pianki kraft, które sobie pocięłam jakieś tam z jakichś po prostu, że tak powiem, kawałków, które mi zostały. No jakieś małe kwadraciki takie dowolne. Bez ładu, bez składu, po prostu będę je sobie docinała w zależności od tego, jakie duże elemenciki będę potrzebowała. No i tutaj, tak jak zawsze robię, gdy buduję kompozycję wielowarstwową i jakąś taką mocniej rozbudowaną, którą wiem, że będę uzupełniała z różnych stron elementami papierowymi i nie tylko, zawsze, zawsze, słuchajcie, staram się przyklejać elementy na piankę czy na inny jakiś materiał, który podwyższy mi element i oddzieli go od papieru o około 2 mm. To może być tektura, jakaś taka zwykła falista, wiecie, to może być właśnie karton, mogą być to na przykład resztki od tekturek, jeśli takie używacie. Cokolwiek, co podwyższy nam te elementy, oddzieli je od papieru. No i też pamiętajcie, aby jakby przyklejać tylko w jakichś takich niedużych miejscach, żeby było później można wsuwać jeden element pod drugi, żeby nam te pianki nie przeszkadzały właśnie w wsuwaniu tych elementów, w nakładaniu jeden na drugi, jeden pod drugi. No taka jest ta moja główna zasada, o której mówię i mówię, mówię do znudzenia, ale myślę, że może dzięki temu robicie właśnie te swoje przestrzenne projekty i z zadowoleniem oglądacie, że one faktycznie rosną mocno w górę i robią się bardzo trójwymiarowe. Pamiętacie, na początku mówiłam Wam, że te wszystkie elemenciki dosyć mocno ze sobą się jakby mieszają i scalają, jakby tak mam na myśli wizualnie. Nie odznaczają się jeden od drugiego. Może trochę był to mój błąd, że nie zaznaczyłam im krawędzi tuszami, jakimiś tuszami distress na przykład, ale jak już tego nie zrobiłam, no to jakby czasu nie cofnę. Natomiast stwierdziłam, że warto wprowadzić pomiędzy ten gąszcz zwierzaczków i liści i tak dalej, warto wprowadzić jakieś elementy, które nie będą miały żadnych wzorów i tutaj widzicie, że zrobiłam 3 banerki w jasnym niebieskim kolorze, no i nadal właśnie jeszcze dokładam te moje różowe tagi.
No i powiem Wam, że tak naprawdę biję się z myślami teraz, czy cały ten film pociąć i jakby pokazać Wam tylko jakby to powiedzieć, po kawałeczku, co tam doczepiłam, na co się zdecydowałam, czy po prostu zostawić go w takiej formie, żebyście sobie mogli zobaczyć dokładnie, jak to wszystko przebiegało, ale by to trwało chyba prawie 50 minut, więc to chyba jednak jest troszeczkę przesada. Dlatego postaram się no jednak troszkę go skrócić. No dobra, jeszcze zobaczymy, może zamiast skracać, to po prostu tutaj bardziej przyspieszę film. Jak widzicie, próbuję zrobić scenkę, w której myszka będzie sobie piła herbatkę z wiewiórką. Takie wiewiórki latają codziennie wokół mojego domu i strasznie wkurzają moje koty, które od samego rana, od 5 szaleją i walą w okna, żeby te wiewiórki znaleźć, złapać. Albo na przykład wchodzą na same czubki sosen i musimy, znaczy nie musimy, ale zdejmujemy je. I tutaj zobaczcie, w tych elementach mamy zarówno jakby zwierzątka same tylko pojedyncze wycięte oraz mamy już zwierzątka, które jakby siedzą już na jakiejś tam kompozycji, są wkomponowane w jakieś listki, w jakieś talerzyki. I tu jeszcze też trochę zastanawiam się, które z tych zwierzątek wybrać. Dodaję też troszeczkę elementów takich dodatkowych, typowo leśnych, które mogą się w takiej scence znaleźć, czyli tutaj mam na myśli te grzyby, które widzicie za myszką. Myszka siedzi sobie na talerzyku. Jest tutaj osobno, słuchajcie, w tej kolekcji osobno talerzyk i osobno jest myszka, ale akurat tak się złożyło, że to mi pasowało, więc stwierdziłam, że nie będę kombinować i niepotrzebnie jeszcze tutaj warstwować. Za to dodałam tutaj imbryczek, który właśnie jest osobnym elementem. No bo wiadomo, że z czegoś ta herbatka <laughs> musi wypłynąć. Na pewno będę dodawała też napis Happy, tak jak na pewno myślę, że widzieliście po prostu na początku tego filmu, na tych zdjęciach wykonanej już pracy. Powiem Wam, że same te elementy w sobie są niesamowicie piękne i naprawdę fajne, ale obawiałam się, że nic mi dobrego z tego projektu nie wyjdzie. Trochę się martwiłam, że za dużo tego wszystkiego jest, że jakby nie odznaczają się te elementy wystarczająco, żeby tworzyć jakąś fajną taką scenkę widoczną. Natomiast bałam się cały czas, że to wszystko się ze sobą zleje i jakiś taki będzie, no nieciekawe. Ale mam nadzieję, że na końcu filmu stwierdzicie, że jednak wybrnęłam z tego. Myślę, że to tło jasne też dało tutaj troszeczkę efekt. Myszkę, <laughs> nie myszkę, tylko wiewiórkę zdecydowałam się użyć taką, która nie ma wokół żadnych elemencików.
I stwierdziłam, że tak ją ponacinam, takiej ponacinam tutaj w miejscach łapek, żeby wyglądało, że ona trzyma ten imbryk, tak jakby chciała tą herbatę myszce po prostu nalać. No bo przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ponacinać takie stworki, żeby można im było coś tam w te łapeczki włożyć. Zawsze fajniej to wygląda. No i to jest taki dodatkowy, ciekawy po prostu zabieg, który można zrobić w tego typu projektach. Teraz, kochani, zostawię Was z muzyczką, bo u mnie w domu się dzieją szalone rzeczy, biegają tutaj kowboje, policjanci strzelają i po prostu już nie będzie ciszy, żeby nagrać Wam dzisiaj tutaj voiceover, więc myślę, że włączymy muzykę i tak będzie znacznie, znacznie lepiej i spokojniej. Będziecie też widzieli, jak dodaję tutaj dużo kwiatów. Na końcu to w ogóle poszalałam z kwiatami. Myślę, że ostatecznie projekt wyszedł naprawdę fajnie. Jeśli się Wam podoba, to oczywiście proszę dajcie mu łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Filmy możecie jak najbardziej udostępniać wedle własnej woli. Ja się zawsze z tego cieszę, ponieważ więcej osób zobaczy moją pracę. W opisie tego filmu znajdziecie linki do sklepu, w którym możecie kupić tą kolekcję i oczywiście do mojego sklepiku w Woodouts. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że filmik będzie się podobał. Była to mozolna praca, ale dała dużo satysfakcji. Końcowy efekt jest fajny i myślę, że Wam też się spodoba. Dziękuję Wam już teraz serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia we wtorek, a może wcześniej, zobaczymy.